Od stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w programach A B C pojawiły się nowe możliwości projektowania. W programie A B C Płyta możemy projektować płyty, belki w płycie z pełnym zakresie, czyli zbrojenie podłużne, jak i poprzeczne strzemiona. Możemy projektować słupy. Możemy też projektować stopy, jeżeli będą podpory skupione. Zresztą ta ostatnia możliwość będzie dostępna we wszystkich rodzajach modeli, pod warunkiem, że mamy tam użyte podpory skupione. W programie A B C Obiekt, jeżeli będzie powłoka stalowa, będziemy mogli ją zaprojektować. Temu tematowi poświęcony jest osobny film, na który zapraszam. Taka możliwość wymiarowań różnorakich spowodowała, że jeżeli przyciskamy przycisk wymiar, musimy wybrać, co chcemy. Czy zbroić płyty i belki, czy słupy w płycie, czy projektować stopy. Ale proszę Państwa, możemy wybrać pamiętaj wybór i wtedy wybierając na przykład zbrojenie płyty, w następnych momentach tego przyciśnięcia przycisku wymiar będziemy mieli od razu zbrojenie płytowe. Sytuację możemy zmienić, jeżeli wybierzemy przycisk czy menu pokaż i tu mamy taką opcję wybór wymiarowania. Włączając ją, będziemy z powrotem mogli wybierać rodzaje wymiarowań. Proszę Państwa, jaka, jak wygląda sprawa belki w płycie? Przede wszystkim taką belkę musimy zadeklarować w module dane jako belkę T ową z szerokością współpracującą. Następnie musimy ją zwymiarować zgięciowo jako osobny obszar, czyli nowe miejsce, belka, i tutaj wybieramy sobie tą belkę, wymiarujemy ją na zginanie i dopiero wtedy możemy przejść do zbrojenia belki jako pręta. Wybierając tą opcję, może musimy wybrać oś belki. Wybieramy tą oś od podpory do podpory. Po drodze widzimy miejsca, gdzie mamy maksymalne momenty zginające. Ten wybór osi może być prowadzić od początku do końca obszaru. To nie ma większego znaczenia. Na tej planszy pojawi nam się dane, które zostały skopiowane z opisu płytowego, uzupełnione o dane yy, prowadzone, znaczy potrzebne do wyznaczenia strzemion. Zmieńmy sobie to tutaj na trzy. Teraz, proszę Państwa, wybierając opcję, mamy przycisk, mamy, proszę Państwa, zbrojenie główne rozłożone na górze i na dole. Mamy strzemiona rozłożone co w różnych przedziałach.
Tutaj mamy opis zgina- największego zginania. On występuje akurat nad podporą, co zresztą jest zrozumiałe. No, w tym samym miejscu występuje największe ścinanie. Gdyby była sytuacja inna, ścinanie byłoby gdzie indziej, to ten pierwszy opis dotyczyłby właśnie miejsca z największym ścinaniem. Proszę Państwa, mamy tutaj taką dziwną, dziwną linię pionową, która umożliwia wskazanie miejsca i określenie zbrojenia w danym przekroju. Proszę zwrócić uwagę, że tutaj w tym przekroju mamy momenty dodatnie i ujemne, no i stąd też mamy zbrojenie górne i dolne. To dolne właściwie jest przede wszystkim zrobione z warunku dociągnięcia minimum dwóch podpór do podpory. Dwóch prętów do podpory. Proszę Państwa, co możemy zrobić, jeżeli przejdziemy do opcji? Odczytać wynik. Na przykład interesuje nas wynik w tym miejscu, bo dla niego nic właściwie nie wiemy. No więc w tym momencie mamy coś takiego. Moment obliczeniowy, no zgadza się ten sam co tu. I mamy w tym miejscu takie ścinanie, gdzie mamy strzemiona rozłożone konstrukcyjnie co trzydzieści trzy milimetry. Proszę Państwa, lista wyników. Możemy wybrać miejsce i dostaniemy listę wyników, na której znajdziemy dane przyjęte do założeń, obciążenia przyjęte. Jak widać tutaj podany jest wzór, według którego jest to liczone, jak również składniki i mnożniki. Następnie zbrojenie na, dół, na górze, na dole, strzemiona, a tutaj jest zestawienie zbiorcze i ono dotyczy w tym momencie całej belki. Ta lista może być, proszę Państwa, w pełnym wymiarze. Strzemiona możemy pokazać w formie listy i wtedy będziemy mieli taką listę. No, może ona jest mniej czytelna, dlatego wróćmy do, do wymiarów obszarów z strzemionami. I możemy teraz, proszę Państwa, wybrać dane do zbrojenia. Dlaczego dane do zbrojenia wybieram? Ponieważ, jak Państwo widzą, mamy tutaj gęsto od wkładek. Jeżeli zmienimy liczbę wkładek, znaczy średnicę wkładek, to ta liczba wkładek nam się na pewno zmieni. No więc zróbmy to. I teraz robimy OK. I proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę, że tutaj w tym miejscu będziemy mieli odczyt wyników. No tu mamy już tylko pięć wkładek, a tutaj mamy tych wkładek dziesięć i spokojnie mieścimy je w dwóch warstwach. Proszę Państwa, co możemy jeszcze zrobić? Możemy założyć własne zbrojenie. No, załóżmy, że chcę uciąglić tutaj te wkładki. No, oczywiście nie dziesięć sztuk, a Dwie. Nie na całej długości tej belki, ale z wyborem miejsca. No i teraz, proszę Państwa, wybierając to miejsce, mamy tutaj uciąglenie. No, przedłużmy sobie jeszcze o ten kawałek, żebyśmy strzemiona mieli na czym powiesić. No i w tym momencie mamy to załatwione. Proszę Państwa, możemy oczywiście te zbrojenia pousuwać, yy, zadane, możemy usunąć całe zbrojenie. No i możemy wrócić do płyty. Ponieważ zadaliśmy własne zbrojenie, to zostaje ono przeniesione do płyty, o czym informuje ten napis. Ponieważ zmieniliśmy średnicę wkładek, to w płycie musimy przeliczyć zbrojenie niezbędne na takie średnice, jakie tuśmy przyjęli. Mamy te wszystkie informacje tutaj podane. No i popatrzmy na rozkład zbrojenia płytowego. No i mamy tu szesnastki i to samo się dzieje tutaj w tym miejscu. Też mamy szesnastki. Proszę Państwa, przejdźmy do kolejnej płyty. Nie płyty, tylko belki. Proszę popatrzeć, mamy belkę zadeklarowaną, taką belkę o jednakowym, takim samym opisie, ale zadeklarowaną w trzech różnych miejscach. No to znowu spróbujemy zbroić. Wybierzmy sobie miejsce. Dostajemy te warte rzeczy. No i mamy tutaj rozkład. No to nie musimy chyba za bardzo cudować, bo mamy niewielkie zbrojenia, nie musimy tu nic zmieniać. Ale tutaj się nam pojawiło wybierz nowe miejsce. My możemy od razu przejść do kolejnej belki opisanej taką samą belką P ową. No i mamy tutaj kolejną rzecz. No i jeszcze raz wybierz nowe miejsce. No i proszę Państwa, mamy to nowe miejsce. Powrót do płyty lub koniec zbrojenia i w tym momencie wracamy do naszej całej płyty. I tak wygląda wymiarowanie belek w programie A B C Płyta. Wymiarowanie słupów będzie pokazane w osobnym materiale.